Większa. Zresztą kto wie, zna, jak chociażby u bratanków czeskich, u pobratymców, jak było sowieckim z fazą powietrzne czasy. Także tam dość, że rozpoczęły się walki i w pierwszych walkach Węgrom udało się opanować powstańcom węgierskim sytuację na większości Węgier. Z drugiej strony ci żołnierze rosyjscy, którzy tam wtedy byli, rozmawiali z Węgrami, to nie byli jeszcze ci najbardziej agresywni, widzieli, o co chodzi i w Rosji do, dlatego potem ich wymieniono na kontyngenty z Azji, które już z Węgrami nie mogli się, nie mogły się porozumieć, ale do władzy doszedł w pewnym momencie po krwawym strzelaniu do tłumu manifestantów, ponad sto osób zginęło przed parlamentem, doszedł do władzy odsunięty przejściowy premier, reformator Imre Nagy, który komunista, ale który poszedł z narodem. No i potem ważyły się losy na Węgrzech. Powstawały partie niezależne, prasa, no zresztą wiele z tego Państwo znają, nawet z naszej prasy wtedy Nowa Kultura po prostu pisały o tym, co było na Węgrzech, były rozliczne wiersze, między innymi Herberta, Węgrom wszyscy uczyliśmy. Ogromne, to był dwa tygodnie nadziei na Węgrzech, kiedy liczono, że może Rosjanie, no bo Austrię wypuścili, ale na Austrii były, było szereg wojsk okupacyjnych, nie tylko Rosjanie, ale okupacyjna strefa amerykańska, angielska. Węgrzy liczyli, że dostaną wolność. No i tu się ogromnie zawiedli, choć były dyskusje na Kremlu i wahania. Niestety można powiedzieć, że Anglia i Francja przyczyniły się do tego fatalnego losu Węgr, bo wtedy zrobiły interwencję w Suezie, co dla Rosjan było znakomitą okazją dla odwrócenia uwagi od tłumienia wolności węgierskiej. Już teraz Rosjanie nie ryzykowali, wysłali kilka tysięcy czołgów na stłumienie Węgrów, wysłali te kontyngenty głównie złożone z Azjatów i tamci nawet, to było wręcz groteskowe, tamtym mówili, że idą na Berlin, bo faszyści się zbunt- podnieśli bunt, albo na pomoc Arabom, Egiptowi do kanału Sueskiego. Więc jak ci przybysze z Azji zobaczyli, z różnych Turkiestanów czy Kazachstanów, zobaczyli Dunaj, to pytali, czy to już kanał Sueski. Także były. No i, i potem Zdradził Węgrów też János Kádár, który były więzień, co prawda Rákosiego, który początkowo poparł powstanie, pisał o chwalebnym powstaniu naszego narodu. No i wtedy doszło do y, rozprawy bardzo brutalnej. Wywabiono Imre Nagya, obiecując premiera i kilkudziesięciu jego zwolenników z ambasady jugosłowiańskiej. Teraz wiadomo, że Tito na to po cichu dał zgodę. Potem stracono przywódcę. Przedtem aresztowano, zapraszając na negocjacje w sprawie rzekomego wyjścia wojsk sowieckich z Węgier bohatera węgierskiej walki, ministra obrony narodowej generała Maletera, już go potem stracono i zaczęły się ogromne rządy terroru. A zapomniałem dodać jedną bardzo ważną sprawę, jeśli chodzi o terror w dobie Rákosiego. Węgry liczyły dziewięć i pół miliona mieszkańców. Wyobraźcie sobie Państwo, że na te dziewięć i pół miliona mieszkańców w ciągu czterech lat rozpoczęto śledztwo przeciwko milionowi stu trzydziestu sześciu tysięcy osób. No to jak dodajmy milion sto trzydzieści sześć tysięcy osób oskarżanych, a do tego dodajmy ich rodziny, to widzimy, jaka była wielka skala terroru. Partia komunistyczna rozpadła się. Tworzono ją od nowa w pięćdziesiątym szóstym. Liczyła dziewięćset tysięcy na dziewięć i pół miliona. Wyobraźcie sobie Państwo, że po pierwszym miesiącu do nowej partii komunistycznej Kadara zgłosiło się tylko trzydzieści pięć tysięcy osób. Dopiero po trzech miesiącach było około sto tysięcy, już za bardzo nie rosła, bo Kadar się coś nauczył też z powstania, nawet bardzo wiele, o wiele więcej niż u nas niektórzy Gomułka inni, bo zobaczył, najpierw robił krwawy terror, ale zrozumiał, że na bagnetach długo nie można siedzieć. Owszem, stracono wiele osób, między innymi jaskrawy przykład, tracono młodych po procesach, które odkładano, aż osiągną osiemnasty rok życia. Jak miał piętnasty rok, na przykład Mansfeld, odpowiednik Romka Strzałkowskiego z Poznania, to czekano, aż dorośnie do osiemnastu lat, żeby go skazać na karę śmierci. Ale mówię, po tym krwawym terrorze Kadar zrozumiał, że po pierwsze trzeba kupić Węgrów. No i kupowano ich gospodarczo. Teraz postawiono na rolnictwo, na przemysł lekki, na turystykę. Ja, Węgrzy mają dużo gorsze warunki no, do ściągnięcia turystów, a mieli dziesięć razy więcej turystów na głowę niż my, bo był dwa do hotele, motele, sieć gastronomiczną, wszystko, et cetera.
No i Kadar dopuszczał bezpartyjnych na wszystkie stanowiska. Ja dlatego lubiłem powoływać się na cytaty z Kadara, bo było na przykład, kto jest członkiem partii, niech pamięta, że się urodził jako bezpartyjny. Albo dobrze, towarzysze, że mamy jasno wytyczone cele, ale warto obejrzeć się do tyłu i zobaczyć, czy jeszcze ktoś za nami idzie. No i y, y, potem y, jednak przez długi czas, jak ktoś mówi, Węgrzy myśleli żołądkiem, byli kupieni gospodarczo. Wiem, jak się jeździło na Węgry, bo było wiele lepsze zaopatrzenie. Wprowadzili pierwszą reformę gospodarczą, dlatego też zajmowałem się Węgrami, bo tam doceniano sprawy rynku, dochodowości i tak dalej. Jest rok osiemdziesiąty dziewiąty, ale tu trzeba powiedzieć, że, że właściwie już w osiemdziesiątym ósmym roku Węgrzy zaczęli pierwsze reformy wtedy. Docierały wpływy Solidarności tam bardzo, ale tam na Węgrzech odsunięto Kadara i wszystkich tych starców komunistycznych rządzących, bo część, bo byli autentyczni komunistyczni reformatorzy, w odróżnieniu od Jaruzelskiego i Kiszczaka. Między innymi Imre Pozsgay, odsunięty niegdyś minister kultury, członek biura politycznego. Teraz, proszę Państwa, ktoś taki jak Fiszbach, nawet bardziej radykalny reformatorsko, teraz jest jednym z doradców Viktora Orbana, bo tam umieją korzystać, bo był zawsze patriotą i właśnie myślał po węgiersku. Już w osiemdziesiątym ósmym roku nastąpiła ta pierwsza zmiana na Węgrzech, odsunięcie dotychczasowej wierchuszki rządzącej, weszli młodzi. I czego się bał Jaruzelski i Kiszczak? Wcale nie jak nas straszono, że tu dojdzie beton do władzy, kto to był ten Olszewski, Siwak, jak, jak się nazywał ten sekretarz z Gdańska, Kociołek i tym podobne. Jaruzelski bał się, że u nas mogą dojść do władzy reformatorzy partyjni i odsunąć. W osiemdziesiątym dziewiątym roku na Węgrzech zaczęły, były też rozmowy okrągłego stołu, ale zupełnie inne niż w Polsce, bo z udziałem całej opozycji, a nie tylko części, bo jak wiecie, u nas odsunięto te środowiska chrześcijańskie, K P N i tam ustalono od razu wolne wybory, że będą prawdziwie wolne wybory. Jak wiecie, u nas były takie koncesjonowane i dopiero na końcu były te. W osiem, my mieliśmy prawdziwie wolne wybory jako ostatni kraj, nawet po Albanii w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Pierwszym premierem Węgier został akurat prawicowy polityk József Antall, ale to był taki prawicowy mazowiecki, ogromnie powolny, umiarkowany, był chory na raka i umarł zresztą po paru latach rządów, chciał przejść do historii jako ten umiarkowany polityk. Okazało się to fatalne w skutkach.
Bo Węgierska Unia Wolności wykorzystała te jego słabości i potem doszło do porozumień między komunistami a Węgierską Unią Wolności. Ale już wtedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawił się Viktor Orban, który właśnie wystąpił jako przywódca partii młodych. Najpierw to była partia do dwudziestu sześciu lat. On ma ciągle zresztą bardzo duże oparcie w młodych. Notabene pisał magisterkę na temat opozycji solidarnościowej w Polsce. Ja przyznam się, że zawsze się bałem proniemieckich skłonności na Węgrzech, a tu Orban jest pod tym względem gwarantem, bo on jest ogromnie propolski, tylko z polskiej strony nie są podejmowane, z oficjalnej, wyciągnięte ręce do Polski. Pierwszą wizytę, gdzie złożył Orban? W Polsce po dojściu do władzy. Teraz. I czym, te, kiedy Orban już raz rządził w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa, tylko wtedy to były rządy dużo bardziej spokojne, już pierwsze reformy zostały dokonane, gospodarcze, ale nie było to takiego tempa jak teraz. W pewnym momencie jednak przeciwko niemu stanęli komuniści wspólnie z węgierskimi liberałami. To jest Związek Wolnych Demokratów, odpowiednik Platformy Obywatelskiej, partia złożona w dużej mierze z elektoratu żydowskiego, bo w Budapeszcie jest sto tysięcy Żydów. Orban, i tu, co jest ciekawe, Orban opierał się ciągle przeciwko kosmopolitycznemu Budapesztowi na tak zwanej prowincji, na terenie. O, z, o, robił, jak został po przegranej w dwa tysiące drugim roku, jeździł po kraju, to było osiem lat pracy do dwa tysiące dziesiątego roku, bo miasta, bo tam są na ogół poza tym ogromnie rozrośniętym Budapesztem ponad dwa miliony na dziesięć milionów mieszkańców, jeździł po kraju i zyskiwał, i, o, i to nie tak, że wpadł do jakiegoś miasteczka czy wioski na piętnaście minut, dwadzieścia minut, to było po kilka godzin i tworzył od razu takie kręgi obywatelskie. Jego było zasadą oparcia się na maksymalnym zbliżeniu patriotów. To jest też jeden morał z Węgier, że jeśli chcemy wygrać, to musi być, ja dlatego między innymi cenię kluby Gazety Polskiej, bo łączą bardzo różne środowiska, to musimy dbać o wszystkie środowiska patriotyczne. Otóż jaka była, wiecie Państwo, ile powstało takich kręgów obywatelskich, ile z klubów Gazety Polskiej? Ponad trzysta, trzysta pięćdziesiąt. A na Węgrzech powstało przez osiem lat trzynaście tysięcy kręgów obywatelskich.
Jak one powstawały? Właśnie po tych wizytach Orbana. Fidesz miał być jak wielki port, do którego wpływają statki, korzystają z jego infrastruktury, budują jego siłę, ale zachowują własne bandery. Każda nowa organizacja, która zaczyna współpracować z Fideszem, staje się częścią portu, ale pozostaje statkiem. Idźcie za mną, będziecie mieli zyski z naszej współpracy, ale zaakceptujcie naszą linię, a my będziemy się o was troszczyć, będziemy reprezentować wasze interesy. Teraz, co było, jaką naukę wyciągnął Orban w starciu z postkomunistami? No, miał pewne ułatwienie, że premier komunistyczny Gyurcsány w rozmowie w wąskim gronie z towarzyszami partyjnymi powiedział, że te, o tym kraju, że to jest pier kraj, takie przekleństwo, i mówi, kłamaliśmy, kłamy, rano, kłamaliśmy wieczorem, i kaseta z tym nagraniem przeniknęła. Usłyszały ją miliony Węgrów. Zaczęły się manifestacje. A między innymi dlatego nawoływałem, bo to okazał się dość skuteczny środek, też te manifestacje do połączenia ludzi, do wzajemnego integrowania. Jak byli nawet zastraszeni, jeśli mają miejscowość, no to co widzieliśmy teraz przy marszach z okazji w obronie telewizji Trwam. Bardzo wielu ludzi się rozpoznawało. Ale jak Orban, Orban też działał internetem. Ogromnie ważne, że bardzo szybko został włączony internet. Miał przygotowany bardzo gruntowny program gospodarczy. I teraz chciałbym mówić, bo jest mało czasu, o samych zmianach. Otóż uznał, że trzeba zrobić jak najwięcej zmian w państwie w jak najszybszym czasie. W ciągu dwóch lat tam uchwalono ponad czterysta ustaw rozporządzeń, wprowadzono nową konstytucję. Zmiany były w bardzo różnych dziedzinach. Ale przede wszystkim, czym Orban szczególnie mocno pozyskał Węgrów? Patriotyzm i oparcie, poparcie Kościoła. Umiał świetnie rozmawiać z Kościołem. Ja słuchałem z hierarchami duchownymi. Ja, nie było polityka w Polsce, o ile wiem, ja sobie nie przypominam, który by odbył coś takiego jak Orban. Otóż słuchałem jego rozmowy z dwa tysiące szóstego roku, transmitowanej w telewizji, oglądało ją kilka, parę milionów Węgrów. Orban rozmawiał z biskupem katolickim Balażem i pastorem kalwińskim Balogiem. Rozmowa trwała dwie godziny, ale muszę powiedzieć, że była to rozmowa tak pełna szczerości, Tego y, wszyscy widzieli, jak szczerze Orban mówił o tym, co znaczy dla niego wiara, co znaczy dla niego historia Węgier, co znaczy zakorzenienie w tej historii, czego oczekuje od Kościoła, a co Kościół powinien oczekiwać od chrześcijańskich polityków. Było, wywołało to ogromny wstrząs na Węgrzech, dość, że odby zamówiono setki mszy, mszy świętych za powodzenie y, działań Orbana. Teraz kolejna sprawa to ogromny patriotyzm. Na każdym kroku Węgrzy czuli się, mówię, zakompleksieni. Nasze kompleksy w porównaniu z węgierskimi to była fraszka. Już powiedziałem o ich historii, pode, podeptaniu. To zresztą na przykład Rákosi ich upokarzano w czasach stalinizmu straszliwie. Rákosi mówił, że on musi dziewięć milionów węgierskich faszystów nauczyć twardą ręką demokracji. Potem z kolei czołgi sowieckie, tracenie powstańców, znów najlepszych ludzi, emigracja dwustu tysięcy osób, bo pozwolono, żeby uciekali w tych pierwszych miesiącach po pięćdziesiątym szóstym. Na dziewięć i pół miliona Węgrów wtedy to takie jak osiemset tysięcy, które opuściło Polskę w dobie Jaruzelszczyzny. Ja mógłbym bardzo długo cytować wypowiedzi, bo tu na przykład w tej książce mówię, ogromnie mało jest o tym, jak wielką rolę odegrał patriotyzm, obrona interesów narodowych w tym, co robił Orban. Otóż on mówił, od dziesięcioleci pozwalamy, by szkalowano nasz naród, naszą przeszłość, nasz tysiącletni byt państwowy. Stało się zwyczajem, że przemilczamy fakt bycia Węgrami, miłości do ojczyzny i poczucia dumy z własnej przeszłości. Inny tekst. Rzeczy święte mamy tylko w jednym egzemplarzu. Jedno życie, jedną matkę, jedną ojczyznę, jeden honor. Przyjmijmy więc odpowiedzialność za siebie nawzajem, za naszą ojczyznę. I on mówi to na każdym kroku, w każdym wystąpieniu, słowa o patriotyzmie, obronie interesów narodowych. Dla mnie liczą się tylko Węgry, nie Moskwa, Bruksela czy Waszyngton. piętnastego marca, w dniu Święta Narodowego, Viktor Orban kpił, że w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Węgrzy nie godzili się na dyktat Habsburgów, potem nie chcieli się podporządkować Moskwie, a dziś nie pozwolą, by narzucała im wolę Bruksela. Nie wolno obrażać narodu węgierskiego, mówił premier w Parlamencie Europejskim. Mówi świetnie po angielsku, co nie jest główną cechą naszych polityków różnej opcji i dlatego w Parlamencie Europejskim potrafił się niesamowicie zręcznie wykłócać i, zdoby, i zyskiwać sojuszników dla węgierskich interesów. Na każdym kroku akcentował, że rządzi jako premier Węgier, a nie jako osoba uzależniona od Brukseli. Na zapytanie francuskiego dziennika Figaro, dlaczego w jego biurze są dwie flagi Węgier, a żadnej unijnej, Viktor Orban odpowiedział krótko: dlatego, że jestem węgierskim premierem.
W dwa tysiące dziesiątym roku powiedział: kierowanie Węgrami nie jest misją oderwaną od czasu i miejsca, ale oznacza prowadzenie tu i teraz narodu określonej historii. Dlatego rozliczać się powinniśmy nie przed międzynarodowym kapitałem czy obcymi potęgami, ale przed narodem, którego członkom mamy służyć. Twierdził, że węgierska lewica została kupiona przez neoliberalny kapitał. Za, kiedy mu powiedziano w Parlamencie Europejskim zarzut, że Węgry idą w stronę dyktatury, polemizując powiedział: czym to jest, jeśli nie obrazą węgierskiego narodu? Akcentował, nikt nie będzie nas pouczać, jak mamy rządzić własnym krajem. Szczególnym wymownym wyrazem siły patriotycznego, chrześcijańsko-patriotycznego nastawienia Viktora Orbana i innych przywódców jego obozu jest konstytucja węgierska. Tu może puszczam tekst, bo to jest ten. Otóż zaczyna się ona od słów hymnu: Boże, pobłogosław Węgrów, nowej węgierskiej konstytucji. My, członkowie narodu węgierskiego, na początku nowego tysiąclecia z odpowiedzialnością za każdego Węgra wyznajemy, co następuje. Jesteśmy dumni z powodu wielkich dzieł duchowych Węgrów. Jesteśmy dumni, że nasz naród przez stulecia bronił w walkach Europę, a swoimi talentami i pracowitością pomnażał jej wspólne wartości. Uznajemy kluczową dla podtrzymania naszego narodu rolę chrześcijaństwa i tak dalej. Ale dalej odrzucamy przedawnienie nieludzkich zbrodni dokonanych przeciwko narodowi węgierskiemu i jego obywatelom przez rządzące dyktatury narodowe komunistów i tak dalej. Oczywiście rzucano się na niego ogromnie mocno za tą konstytucję, choć u nas było, aż chciałoby się być Węgrem, odważnie i mądrze wobec lewackiej oligarchii. Yy, zwłaszcza niemiecka prasa atakowała na przykład Die Welt, że to niebezpieczny duch narodowej rewolucji. Daniel Dawid Cohn-Bendit, frakcja Zielonych, że to cofnięcie się w postępie. Nawet Amnesty International, że konstytucja Węgier jest sprzeczna z prawami człowieka, bo wystąpiła przeciwko aborcji, jest tam faktycznie w obronie od poczęcia, od poczęcia przeciwko kult rodziny, a nie jakichś homoseksualnych tych. Liberalny Süddeutsche Zeitung nazwał konstytucję węgierską skandalem, że faszystowska retoryka, ale rzecznik premiera Orbana Petera Szijjártó oświadczył: skończyły się czasy, gdy Niemie- Niemcy dyktowały Węgrom konstytucję.
A co nasz Tusek mówi?
A teraz dalej.
Że polskość to nienormalność.
Widzicie Państwo, dla mnie jedną z ogromnie ważnych rzeczy jest, zobaczcie Państwo w tym moim tomie Żydzi przeciwko Węgr, Żydom, już wstępny rozdział, dlaczego Polacy jesteśmy tak bezbronni. Że przytaczam, prezydent Komorowski, który rok temu dopuścił się takiej obrazy Polaków, mówiąc, że Polacy bywali, ogólnie mówi o narodzie, czasem sprawcami. Naród polski zdał znakomicie egzamin w czasie wojny i jak pokazuje, można obciążać, pokazuje, milczy się o zbrodniach policji żydowskiej wobec własnych rodaków. Gdyby to powiedział prezydent w innych krajów, zacząłby się impeachment, proces odwoływania prezydenta z jego urzędu. Pan Tusk, który kiedyś pisał polskość to nienormalność, w, te, w tym roku, parę miesięcy temu, przyjął medal ku czci sławnego, sławetnego polakożercy niemieckiego Rathenau, ministra Rathenau, który zawarł złowieszczy pakt przeciw Polsce w Rapallo z bolszewikami. Były premier Miller, tak zobaczmy kto jest kto jeszcze, kiedyś przed laty w wywiadzie dla francuskiego postępowego Libération powiedział, że nie należy przesadzać z rolą Polski, Polska jest tylko dużą myszą. Palikot powiedział, że należy oderwać się wreszcie od polskości. Otóż na Węgrzech reaguje się niezwykle ostro teraz na wszelkie przejawy szkalowania Węgrów. U nas bezkarnie można pisać, Polacy wymordowali sto tysięcy Żydów, sto dwadzieścia, wszystko nie jest ten. Na Węgrzech mieliśmy teraz piękny przykład. Otóż bardzo znany w lipcu zeszłego roku, bardzo znany pisarz węgierski pochodzenia żydowskiego, Ákos Kertész, będąc w Stanach Zjednoczonych, napisał plugawy paszkwil na Węgrów. Bardzo mu się nie podobał rząd Orbana. No więc yy, napisał, że Węgrzy są tacy służalczy, ale zawsze byli przez stulecia narodem służalczym. Ja puściłem tam tą, taki wykaz, ile tych mieli powstań Węgrzy od tysiąc sześćset szóstego roku, jeszcze więcej niż my. Było, było to ogromnie obelżywe i paszkwilanckie, ale Węgrzy nie popuścili tego. Wrócił pan Kertész na Węgry i już, a był honorowym obywatelem Budapesztu, laureatem największej nagrody państwowej, głównej nagrody państwowej. Co nastąpiło? Od razu po kilku dniach Rada Miejska Budapesztu pozbawiła go honorowego obywatelstwa stolicy. A po kilku dniach zaczęto specjalnie, o tu proszę, nowe prawo uchwalać, który, o, bo jeszcze Kertész nazwał na Węgry narodem genetycznie gorszym od innych. O, tu jest takie prawo, które miało pozbawiać wszystkich tych, którzy obrazili naród Węgry, czy zachowali się niegodnie, wysokich odznaczeń, które przedtem dostali, tytułów doktora honoris causa, ty, nagród państwowych, orderów. Wyobraźcie sobie państwo, tylko prawnicy dyskutowali, to był spór, czy powinni też zwracać pieniądze z tych nagród, które dostali. I teraz ja oczyma wyobraźni chciałbym widzieć taką sytuację w Polsce, kiedy u nas dojdzie do takiej ustawy, już tak widzę, kogo należałoby pozbawić orderu Orła Białego, bo u nas jest już taka inflacja tych orderów, że jeszcze obawiam się, że jeszcze Jaruzelski go w końcu dostanie. Wiecie, jak tak dalej pójdzie, a notabene nie mogę się nadziwić, że u nas Jaruzelskiego i Kiszczaka nie pozbawi, nie zdegradowano, nawet nie zdegradowano w swoim czasie i tak dalej. Więc i co ciekawe, był taki atak na Kertésa i notabene społeczność żydowska, mimo że bardzo liczna w Budapeszcie, sto tysięcy, nie poparła go, bo tam Żydzi jednak się inaczej zachowują. Może niektórzy, to znaczy większość Żydów w Polsce, obawiam się, że to nadają ci skrajni, typu Michnika yy, czy Geberta. Tam uznano, że Kertész absolutnie przeholował i nikt go nie poparł, także środowisk żydowski musiał wyemigrować do Kanady. Była i przedtem taka sytuacja, że główny rabin Budapesztu, György Landesman, pozwolił sobie na powiedzenie w wywiadzie, że gdyby nie to, co włożyli Żydzi do kultury węgierskiej, to byłaby z niej tylko, zostałyby z niej tylko gacie, czyli niewymowne, i brzoskwiniówka, borock palinka. No to wywołało takie oburzenie i nawet środowiska żydowskie wystąpiły za tym, że naraża na szwank ich zbliżenie z Węgrami i że powinien odejść ze stanowiska. Nie chciał odejść, to zniesiono funkcję głównego rabinu Budapesztu i musiał opuścić kraj. Także teraz wśród ciekawszych węgierskich rozwiązań, no przede wszystkim po opodatkowanie banków. Europejskie rynki finansowe zawyły ze złości, gdy narzucono bankom zagranicznym podatek, ale Viktor Orban odparł w prasie. To banki spowodowały światowy kryzys finansowy, więc normalne, że one powinny pomóc go zażegnać. Nie mogą być traktowane jak święte krowy.
Zostały właśnie opodatkowane supermarkety, ale przede wszystkim premier Węgier postawił jako zasadę na pierwszym miejscu wspieranie krajowej węgierskiej przedsiębiorczości. Częstokroć robiąc to właśnie y, pieniądze biorąc z opodatkowania zagranicznych koncernów i banków.
Żyje się dobrze w takim kraju.
Obniżył węgierskim obywatelom podatki do szesnastu procent, a małym firmom nawet aż do dziesięciu procent. Zrzucono się na Orbana, że naruszył główne filary liberalnej demokracji, bo złamał zasadę szczególnego uprzywilejowanego traktowania zagranicznych inwestycji. Finansjera obraziła się na Orbana. Zaczęły się naciski, no między innymi Międzynarodowy Fundusz Walutowy stwierdził, postawił przeróżne warunki do pożyczki na sumę czternastu miliardów euro i, i Orban odrzucił tą pożyczkę, mówi, na, jak będą nam dyktować, na takich zasadach nie przyjmiemy. Wprowadził y, trzydziestopięcioprocentowy podatek V A T na towary.